Punktualnie o godzinie 9 z Przyszowej wyruszyła grupa turystów, która pod opieką przewodnika PTTK Janusza Mrowcy zdobywała Łyżkę. Inni uczestnicy akcji wybrali mniej wymagające szlaki. Na szczycie Łyżki turystów powitał Andrzej Bargieł, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Łukowicy. Później odbyła się msza święta, którą odprawił ksiądz Kazimierz Nawalaniec z Przyszowej. Oczywiście organizatorzy nie omieszkali ugościć turystów smaczną fasolką i pieczoną kiełbaską, by później przystąpić do rozegrania tradycyjnych konkursów. Najmłodszym uczestnikiem akcji został 10-miesięczny Karol Kowalczyk. Najstarszą wybrano panią Adelę Wójcik z Przyszowej. Kategorię z najdalszego zakątka świata zdominowała Europa. Oliwia Cinal na Łyżkę przyjechała z Limassolu na Cyprze. Akcja Odkryj Beskid Wyspowy ma się już ku końcowi. Turyści w ostatnią niedzielę wakacji będą odkrywać najwyższą z wysp Beskidu Wyspowego Mogielicę, by 4 września zdobyciem góry Lubogoszcz zakończyć siódmą jej edycję. Józef Budacz, TV28.